Łączą pasję do medycyny z zamiłowaniem do odkrywania przeszłości. Rozmawiamy o Ośrodku Historii Warmińsko-Mazurskiej Medycyny działającym przy Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej.
Panie doktorze, przewodniczy pan Ośrodkowi Historii Warmińsko-Mazurskiej Medycyny. Powiedzmy tym wszystkim, którzy jeszcze z waszą organizacją styczności nie mieli, co to za twór, czym się zajmujecie?
Nasz ośrodek, Ośrodek Historii Warmińsko-Mazurskiej Medycyny, który powstał kilka lat temu, obrał sobie za cel przypomnienie, przywołanie historii medycyny, polskiej medycyny po 1945 roku, tutaj na Warmii i Mazurach. Po II wojnie światowej, kiedy Prusy Wschodnie zostały przydzielone Polsce, ludność i służba zdrowia, lekarze, pielęgniarki wyjechali na zachód. Tutaj przyjechali lekarze z różnych stron Polski, z Wiastocczyzny, z Warszawy, z Wilna, z Lwowa, z Krakowa, którzy tworzyli tą polską służbę zdrowia po II wojnie światowej. Oni także przygotowywali, przekazywali wiedzę, umiejętności, doświadczenie młodym adeptom sztuki lekarskiej. Ci przekazywali następnym. I ta sztafeta pokoleniowa lekarzy ukształtowała ten wysoki poziom medycyny w Olsztynie.
Jak dużą jesteście organizacją i też pytanie, które pewnie po obejrzeniu tego materiału się pojawi, jak zasilić wasze szeregi?
Zapraszamy wszystkich. W prawie każdym biuletynie jest informacja o naszym ośrodku historii i zawsze zapraszamy wszystkich chętnych do działania w naszym ośrodku. Ci, którzy poczują pasję historyczną, ci, którzy chcieliby podyskutować, porozmawiać o historii w ogóle, o historii powszechnej, a o historii medycyny szczególnie, zapraszamy.
Jedną z waszych inicjatyw, panie doktorze, są spotkania, między innymi to dzisiejsze spotkania medyków z historią. Mamy doświadczenie kilku już wcześniejszych edycji, ta dzisiejsza jest edycją czwartą. Jak to przedsięwzięcie się rozwija? No bo słyszymy, że chętni, mówiąc trochę kolokwialnie, walą drzwiami i oknami.
Zainteresowanie i ośrodkiem, i naszymi spotkaniami jest bardzo duże.
Też w środowisku lekarzy, ale też w środowisku mieszkańców Olsztyna. Okazuje się, że nasze spotkania historyczne są popularne i coraz więcej mieszkańców Olsztyna, nie tylko lekarzy, w nich uczestniczy, ponieważ w nich mówimy i o historii Polski, i o historii regionu, i o historii Olsztyna, wplatając w to historię medycyny.
Jak szukacie, czy jak dobieracie tematy kolejnych spotkań? Rozmawialiśmy już m.in. o Józefie Piłsudskim, jego wątkach związanych z medycyną. Wątek niepodległościowy też się pojawiał. Dzisiaj specjalizacje, rozwój specjalizacji na Warmii i Mazurach. Gdzie szukacie tych inspiracji, jeśli tak mogę powiedzieć?
Inspiracje przychodzą same, ponieważ jubileusze, które każdego roku obchodzimy, dają nam inspirację do tworzenia, do tematów następnych spotkań medycyny z historią. W tym roku chcieliśmy mówić o specjalizacjach, przypomnieć lekarzy, którzy tworzyli te specjalizacje, którzy byli mistrzami, a ich uczniowie te specjalizacje rozwijali. My jesteśmy jakby następnym pokoleniem, które te specjalizacje ugruntowuje tutaj w Olsztynie i na Warmii i Mazurach.
Jakie w takim razie dalsze plany? Bo spotykacie się regularnie, ta częstotliwość będzie zagęszczona. Jak planujecie działać?
My spotykamy się bardzo często, pomysłów mamy bardzo dużo. Koledzy inspirują i lekarze, i koledzy z ośrodka inspirują do następnych spotkań. W przyszłym roku chcielibyśmy, w związku z tym, że będzie 75-lecie Służby Zdrowia na Warmii i Mazurach, chcielibyśmy przypomnieć lekarzy, którzy tworzyli ośrodki medyczne w terenie. Tworzyli szpitale powiatowe, szpitale, przychodnie w mniejszych miejscowościach. Oni także tu przybyli, oni także przysłużyli się do rozwoju tej służby zdrowia w mniejszych ośrodkach naszego województwa i o nich będziemy chcieli mówić w przyszłym roku.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.